Było, bo to pier-, pierwsza wojna, bo, tak, światowa, wojna polsko-bolszewicka, że jeszcze w trzydziestym szóstym roku gdzieś w muzeum był zdjęty ze stanu ten ostatnia sztuka, gdzieś była ten, że, że stała jako na jakiejś jednostce.
Tak.
Jak nie wiem, czy weszli, to w trzydziestym dziewiątym to dopiero zniszczony ostatnia sztuka, bo gdzieś tam była w muzeum, jako w jednostce, jako pojazd muzealny stał i podczas kampanii wrześniowej gdzieś tam w, chyba w Poznaniu stał gdzieś ten pojazd w jakiejś jednostce czy tam coś i był zniszczony podczas kampanii wrześniowej.
Mhm. Mhm.
Tam.
Mhm.
No i wiadomo, jak zniszczony, to już nie wiem, czy zabrali, bo to też nie wiem, czy stal potrzebna, no to poszło na no, ten, ale mówię, jeszcze w trzydziestym, na początku trzydziestego dziewiątego roku y, były, była jedna oryginalna sztuka.
Może i przetopili, tak. Mhm. Pójdę. A co, wciągamy czołg na lawetę, tak współcześnie. Czołg Renault też będzie brał udział w jutrzejszej rekonstrukcji Bitwy Warszawskiej o dwunastej pod Centralem. W centrum Białegostoku, przypominam. A my jeszcze przelecimy tutaj, zobaczymy, jak nie widzieliście tutaj tych pojazdów Muzeum Wojska.
Takie sprawę troszeczkę.
To wszystko jest w tej części militarnej Muzeum Wojska na Węglowej. Do zobaczenia. To na przykład z takich ciekawostek to jest przyczepa do yy, pieczenia chleba. Taka piekarnia po prostu, można powiedzieć. Polowy piec piekarski na przyczepie dwuosiowej. Tak to się nazywa. Pozwalał na wypiek pięćdziesięciu czterech podwójnych bochenków. Zużywał dziewięć litrów oleju napędowego na jeden wypiek. Na pięćdziesiąt cztery podwójne bochenki. A w ciągu doby był w stanie wytworzyć prawie trzy tony pieczywa. Także Jest to jakieś osiągnięcie. A tu jest z kolei kuchnia polowa na dwukołowym wózku. trzysta dwadzieścia litrów. Pożywne gęste zupy. Kuchnia zużywała do trzydziestu pięciu kilo drewna we wszystkich czterech kotłach. I miała cztery zbiorniki po osiemdziesiąt litrów. Tutaj różne legendarne widzę pojazdy. Polska łódź saperska na przykład. A tutaj z kolei legendarny ciężki motocykl M siedemdziesiąt dwa. Wierna kopia niemieckiego B M W R siedemdziesiąt jeden. A to jest z kolei gaz chyba, tak? Samochód terenowy gaz sześćdziesiąt dziewięć A. Komandirka tak zwana. Używała go Milicja Obywatelska w Polsce. Średnie zużycie paliwa czternaście litrów na sto kilometrów. Niektórzy na gaz, pamiętam, potem w Polsce przerabiali, yy, tego typu samochody, żeby je użytkować. Co to z kolei jest? Latarnia lotniskowa na bazie Ziła. Z sześćdziesięciu kilometrów była dostrzegalna ta latarnia. Średnie spalanie na drodze, zobaczcie, w terenie pięćdziesiąt litrów paliwa na sto kilometrów. Silnik V osiem, pojemność prawie sześć tysięcy centymetrów, moc sto siedemdziesiąt koni mechanicznych. Tu coś amerykańskie. Co to jest? Amerykański pięciotonowy samochód ciężarowy Pierce Arrow. Był przystosowany do poruszania się po torach. Jeden z egzemplarzy wykorzystywany przez wojska kolejowe. Prędkość, skrzynia biegów czterdzieści kilometrów na godzinę, to z tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku samochód akurat. Tutaj rekonstrukcja. Eee, tutaj co dalej mamy? Wyrzutnia B M trzynaście, czyli tak zwana Katiusza.
Średnie zużycie paliwa czterdzieści dwa litry na sto kilometrów, napęd sześć na sześć, pojemność silnik benzynowy pięć tysięcy sześćset centymetrów, czołg średni T trzydzieści cztery. Wyprodukowano ich ponad dwadzieścia pięć tysięcy sztuk, słuchajcie. W latach sześćdziesiątych zniknęły yy, z wyposażenia. A ten czołg był umiejscowiony właśnie na ulicy Wasilkowskiej przy wiadukcie, jako taki pomnik. Ile palił? Ciekawe, zobaczmy, czy jest to silnik wysokoprężny, moc pięćset koni, prędkość do pięćdziesięciu kilometrów. Nie piszę akurat chyba ile palił, ale palił tyle, co się wlało, czyli potrafił w terenie spalić, to chyba szarik miał być, rekonstrukcja psa. sto litrów na sto kilometrów na przykład, a nawet i więcej, jak teren był trudny. Ciężar po prostu, nie? O tym decydował. Tutaj widzę są rekonstrukcje, takie modele różnych niemieckich z kolei czołgów, na przykład Tygrysa. Działo. To sowieckie z kolei czołgi. A to jest słynna osiemdziesięciopięciomilimetrowa armata przeciwlotnicza. To trzydziestosiedmiomilimetrowa armata. A to działo samobieżne. A to chyba silnik odrzutowy. Turbo odrzutowy nawet.